Siemanko, z tej strony AG, mamy tu odpaloną grę Ghost Recon Future Soldier.
Patch Repositioning.
W tym momencie muszę właśnie uratować gościa, dokładnie, nie wiem, jakoś na pewno ma dziwnie na imię, no ale muszę cicho przejść, mam broń z tłumikiem i tak dalej.
Adding hostile. In the tower. Contact. No more than a team. Don't set off any alarms or they'll kill the VIP.
Jednym z fajnych bajerów jest przebiegiwanie z jednej osłony do drugiej. Teraz sobie wybieram punkt i muszę przytrzymać shift, dopóki nie dobiegnę.
Moving.
Fajne, bardzo fajna rzecz. To jest pierwsza misja, grę mam odpaloną na maksa, ale to na samym końcu oczywiście pokażę wam ustawienia graficzne. Dobra, tu mamy gościa do skasowania.
Careful, they're gonna spot you. Hostile down. Yep, got it.
Dobra.
If they see us, they'll kill them for sure.
Czysto. I ta gra jest bardzo spoko. Po tym, co z początku widziałem i te bomby, bo to z początku jest motyw, że jesteśmy oddziałem i ostatnie chwile tak jakby z jego życia, nie wiem, czy to jest oddział duchów, bo tutaj właśnie należymy do oddziału duchów.
He's history. On the move.
Ojej. Nie przypatrzyłem się, właśnie tu trzeba patrzeć, żeby nie znaleziono zwłok, nawet głupie zwłoki, to jest normalne, nie? Znajdą zwłoki i pograne. Ale tutaj trochę inaczej to wykorzystam, bo jest tu też fajny bajer w tej misji, bo to jest tak jakby pierwsza misja po prologu.
Hostiles. Deploy sensors.
Tutaj jest taki fajny bajer. Mamy taki granat skanujący teren, pokazujący, gdzie znajduje
Right there, next to the container.
Sensor deployed.
się jaki wróg. Ale to też nie działa cały czas.
Couple of hostiles here.
No ale na przykład teraz oni mówią, że na trzeciej jest, chyba o tego im chodzi.
3 o'clock.
Dobra, jest wyczyszczony.
Hostile down.
Ja sobie tam dojdę.
If they see us, they'll kill them for sure. Don't set off any alarms or they'll kill the VIP.
Shifting position.
Dobra, mam nadzieję, że teraz to jakoś rozważnie zrobię, nie popełnię żadnej gafy.
Watch it. You're about to get spotted.
Dobra, gdzie tam jest gościu? Skasuję go, jak ci przejdą. No, a spokojnie, mam 3 minuty, dojdę bez problemu. Okej, moment. Ci są tam. Ten niech się obróci. Okej, idealnie.
Kill confirmed.
They just found a body.
Kto te zwłoki znalazł? Dobra, próbuję jeszcze raz, ale to jest jakieś nieporozumienie. No ale dobra, nie będę się z tym kłócił za bardzo.
Hostile rifleman.
Deploy sensors.
I got two more here. Near the rubble. Sensor out.
W grze możemy się czołgać, co jest też bardzo spoko.
Light contact.
Dobra, idziemy, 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 idziemy. Tu
To our right.
Don't set off any alarms or they'll kill the VIP.
dupki mogą nas oczywiście wykapować i gówno z całej skradanki. No dajesz, kurwa, po drabinie. Nie zabiłem tego gościa wcześniej. Musiał go znowu.
You're gonna get spotted. Careful.
Dropped him.
O, trochę zlagowało.
If they see us, they'll kill them.
Tamtego gościa jeszcze nie ma.
Hostile down.
Mam czas, żeby tam dojść.
I'm moving.
No nie wiem, czy zabijać go.
Dropped him.
Spoko. Dobra, teraz mi się udało. Idziemy dalej.
Watch it, they're looking your way.
A, co z tego, że mi tam widział. Jest dobrze.
They'll shoot Paez if they know we're coming, so let's make sure they don't.
Teraz oczywiście będzie scena rodem z filmów czy z Call of Duty wbijanie się do środka. Teraz można to nazwać również Ghost Recon. To jest taki bajer.
Location confirmed. He's in there. What's the count? 4, plus the VIP.
Stack up. We'll go in fast. Check your targets.
Gotowe, no to ratujemy gościa.
El enemigo ataca! You sons of bitches!
Overlord, Hunter, we have the package.
Spokojnie, spokojnie, my cię ratujemy.
For that Hunter, Twisting took damage. She's airborne, but we can't risk the bird again.
You call this a rescue?
And the alternate LZ's too hot. We'll have to go contingency.
Change of plans. We're headed back downhill.
Move, move! I can walk on my own!
No, ja go będę osłaniał. Dobra, spoko.
Hold here.
To też było na targach.
At least give me a weapon! I can fight!
We don't need you getting shot again, sir. Form up around the VIP.
Jeżeli to będzie to, to będzie cały czas oskryptowane.
I'm in formation.
Ja tylko będę strzelał, oni się będą poruszać, ja będę musiał tego typka osłaniać.
Keep fire on them! We've got this! We gotta move!
No, padłem, padłem.
Zdychać, zdychać. Bardzo fajnie się w tej grze strzela, nie mówię, że nie. I gra, chociaż gram na poziomie elitarnym, no, ten poziom trudności na razie nie jest zbyt wygórowany pod względem przeciwników, no ale fajnie się w grę gra, fajne odczucia. To, oczywiście możemy skanować przez ściany. Kurczę, amunicja. O, dobra, wybuchło. Chociaż czasami są momenty, że trudno jest, nie mówię, że nie.
Fuck you! I get myself out!
Kurde, cywile, nie pamiętajcie się, bo was pozabijam.
Come on, we can do this!
Nie zabiłem ich jeszcze. No dobra. No, może mi siadło w ostatniej kuli, ja już nie wiem. Oj, dzieje się tu, dzieje. Ej, tam. Oczywiście ochrona klienta za wszelką cenę. Ale mi się wydaje, że <laughs> to za bardzo klient nie jest. Bo ja go skuli to napierdzielać.
You all right?
Fine.
Oj, dzieje się, dzieje się. Dobra.
I don't believe it. You got me out.
Oczywiście podsumowanie misji, jak za każdym razem. Myślę, że to już będzie koniec. Skończyłem tę misję, pokażę wam teraz oczywiście ustawienia graficzne. Dobra, widzicie, mam to wszystko na maksa. Dobra, spoko. Jeżeli chcecie zobaczyć jeszcze jakiś inny film z tej gry, to dajcie znać, będę nagrywał filmik po misji, bo tutaj nagrałem połowę misji. A więc tyle. Na razie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!